My dick is big, my dick is very big, my dick is big.
Wszystkich serdecznie, z tej strony Pies. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie słynny pojazd, którym jeździli czterej pancerni, oczywiście PiechX. Przed wami T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć Rudy, który w naszej grze znajduje się na siódmym poziomie, jest to czołg średni.
Pierdolisz.
Się na tych momentach. Kurde, nie gadaj, że on mnie widzi. Na pewno mnie nie widzi.
I see you.
No, poza zasięgiem widzenia jestem od nich, nawet nie dostałem spota. A ci nasi się, kurde, duszą po prostu. A, I S trzy, masakra. Ale to na siatce może. Poczekam na niego, aż się wycofa. Dobra, jest na hita ten gościu. Muszę tam pojechać. Muszę, nie ma opcji. Muszę pomóc. Muszę pomóc. Muszę tam pojechać. Muszę, nie ma opcji. Muszę pomóc. Muszę pomóc. Muszę tam pojechać. Muszę, nie ma opcji. Muszę pomóc. Muszę pomóc. Muszę tam pojechać. Muszę, nie ma opcji. Muszę pomóc. Muszę pomóc.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Pies. W dzisiejszym odcinku ważne rzeczy, ważne rzeczy, już po tytule wiecie, o co chodzi. Ja serdecznie chciałbym podziękować wszystkim widzom, którzy są na streamach, y, którzy wspierają mój kanał, komentują, lajkują i subskrybują, bo jest nas coraz więcej, ja się z tego bardzo cieszę, dlatego postanowiłem was jakoś wynagrodzić. A właśnie tak was wynagrodzę, że ogłaszam konkurs.
Muszę pomóc.
Few moments later.
Będziecie musieli zrobić mema zwanego z moją twórczością. Sobie oglądnijcie jeszcze raz moje filmy, może jakieś filmy z pierwszych, tam może są jakieś ciekawe, głupie moje teksty i wpadki.
Muszę pomóc. Muszę tam pojechać. Muszę, nie ma opcji. Muszę pomóc.
I z takich rzeczy zróbcie po prostu jakiegoś ciekawego mema.
Muszę Muszę pomóc. Muszę, muszę pomóc. Muszę pomóc. Muszę, muszę, muszę. Muszę pomóc. Muszę pom- muszę pomóc. Muszę, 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 muszę. Muszę pomóc. Muszę pomóc. Muszę.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Por.
Muszę pomóc.
Co kurwa?
Kurde.
Spierdalaj z mojej ziemi!
To był błąd.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Naprawdę gratuluję, gratuluję tej, tego wyniku, bo tu jest naprawdę damage, y, fragi, wszystko tutaj jest. To jest wyciąg, po, po jeszcze to jest po prostu wyciąg. Ja się też, no, z, no ja nie wiem, co powiedzieć, no.
Wyciąg z fiuta.